Mam przyjemność podzielić się z Wami niesamowitym produktem, który może naprawdę odmienić Wasze życie i zapewnić niesamowitą ulgę. Poznaj Holdaflex, rewolucyjne rozwiązanie łagodzące ból mięśni, które zmienia życie niezliczonych osób. Holdaflex wykracza daleko poza bycie zwykłym środkiem przeciwbólowym. Jest to naturalna i bezpieczna formuła, skrupulatnie stworzona z ekskluzywnych i silnych składników, specjalnie dobranych, aby zapewnić szybką i długotrwałą ulgę w bólu mięśni. Jego skuteczność jest tak niezwykła, że zaskoczy Cię nie tylko natychmiastowym złagodzeniem bólu, ale także długotrwałą regeneracją mięśni i stawów. Niezwykły sekret Holdaflex tkwi w unikalnej kompozycji wysokiej jakości naturalnych składników. Zapewnia to leczenie bólu mięśni bez obaw o niepożądane skutki uboczne, dając niezrównane poczucie bezpieczeństwa. Holdaflex jest prezentowany w wygodnych, łatwych w użyciu kapsułkach, co pozwala na włączenie tego niesamowitego rozwiązania do codziennej rutyny tak łatwo, jak to możliwe. Nie musisz martwić się o skomplikowane kremy lub czasochłonne zabiegi. Teraz najważniejsza kwestia. Aby mieć pewność, że otrzymujesz oryginalny, wysokiej jakości Holdaflex, ważne jest, aby kupować tylko na oficjalnej stronie internetowej. Gwarantuje to otrzymanie oryginalnego produktu wraz ze wszystkimi oferowanymi przez niego korzyściami i gwarancjami. Co więcej, kupując na oficjalnej stronie internetowej, możesz skorzystać z ekskluzywnych promocji i specjalnych rabatów, które nie są dostępne nigdzie indziej. Oprócz zapewnienia natychmiastowej ulgi, Holdaflex aktywnie działa na długoterminową regenerację mięśni i stawów, co oznacza, że możesz wrócić do cieszenia się aktywnościami, które tak bardzo kochasz w mgnieniu oka. Nie czekaj dłużej, aby odzyskać witalność i swobodę ruchów. Dzięki Holdaflex możesz raz na zawsze pożegnać się z bólem mięśni. Kliknij na link w opisie już teraz i kup Holdaflex na oficjalnej stronie internetowej, aby rozpocząć swoją podróż w kierunku życia bez ograniczeń i pełnego dobrego samopoczucia. Twoje ciało i umysł podziękują Ci za podjętą decyzję.